Nie mam potrzeby, żebyś tego robił. No nie strzelaj do mnie, no dałem ci wszystko, co chciałeś, proszę.
Witajcie gramowicze, z tej strony Myszasty.
Koniec, koniec z zakonnicami, przysięgam, przysięgam.
E, jak widzicie, jesteśmy na jednej z map Hitmana, takiej dość małej, na której w zasadzie przeżywamy niewielki epizod, ale właśnie jest tutaj ukryty bardzo przemyślny easter egg, na którego no, bez odpowiedniej wiedzy, jeżeli się nie wie, że coś takiego tutaj się znajduje, ciężko jest wpaść. Chciałem właśnie Wam to pokazać.
Wiedziałem, że nie masz jaj.
Sprawa dotyczy oczywiście Lenny'ego.
Cicho, no, zgrywasz chojraka.
No i jak widzicie, tutaj pojawił się na dole orła cień, tfu, sępa cień.
No, a gdy przychodzi co do czego, daleko ci do mnie. Jesteś kolejnym mniejszym tchórzem, rozumiesz?
Tych sępów jest tutaj kilka i to właśnie one odgrywają tutaj bardzo ważną rolę, ale po kolei, dobra.
Stary, stary mój, mój, mój ojciec zje cię na śniadanie, no.
Weźmiemy najpierw może sobie, nie wiem, jakąkolwiek broń. No, może być karabin szturmowy. Wbrew pozorom łatwiej się nim posługiwać tutaj, znaczy łatwiej strzelać niż e, ze snajperki, przynajmniej do latających sępów. No i właśnie, tutaj sępów mamy sztuk pięć. Jednego widzicie na kamieniu. E, tam jeszcze jeden potrafi siedzieć, prawda, na e, dyliżansie. No w tym momencie dwa akurat latają, więc mamy część problemu z głowy. E, dwa siedzą na e, tamtym drzewie. E, musimy doprowadzić do sytuacji, w której one wszystkie będą latać. To jest bardzo ważne, że sępy te musimy zabić w powietrzu. Dobra, przystąpmy więc do działania. Płoszymy tego, pięknie, wzbił się w powietrze. Tutaj, jak mówiłem, też czasami potrafi siedzieć, warto na to zwrócić uwagę, żeby koniecznie wszystkie znalazły się w powietrzu. Dobra, teraz przepłoszymy te tutaj, ok. Tu oczywiście cały czas marudzący i narzekający Lenny, ale my na to nie mamy czasu, my się zajmujemy teraz sępami. No i musimy je teraz wszystkie pozabijać. Jest to oczywiście tak proste, jakby się mogło wydawać. Sępy się ruszają, latają i w ogóle. No, jak widać, nie powinno to być problemem. Dobra, musimy się troszeczkę przestawić, żeby w obszar, że tak powiem, w... no. A ty co? No widzicie, jaki oporny. Dobra. O, niestety giwera nam skończyły się naboje, ale mamy nasze nieśmiertelne silver ballery. No i gdzieś powinien być jeszcze jeden. Jest misiek, dobra. No to teraz czas na niego.
Zamykam na pusty samochód.
Ok, powinniśmy teraz usłyszeć taki charakterystyczny dźwięk. No i rozkoszujemy się teraz scenką. Będziemy sobie dobry punkt widokowy. Myślę, że tutaj będzie odpowiednio.
No, zaczyna się od tego, gdzie w danym momencie znajduje się Lenny, e, gdzie pójdzie, gdzie podejdzie. O, widzicie to? Tak, zabójcza, mordercza furgonetka z lodami. No. Dobra, coś jeszcze? <laughs> Myślę, że to wystarczy. Dobra, trzymcie się w takim razie. Na razie. Cieszę się, że mogłem Wam pokazać tą fajny smaczek i tą fajną ciekawostkę. Na razko.